Witam, tu F S O POLDEKCARO. No, ten widok mnie tutaj zaskoczył. Drzwi otwarte od pasażera. Aż idę i pytam się o ten samochód. No ja przyjechałem taty Fordem. To nic, że jest zjedzony, ale idę i pytam się o ten samochód. Muszę sobie jakieś pokrzywy tu deptać. Przebieg samochodu jaki jest. osiemdziesiąt osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy kilometry. A już piątka skrzynia. osiemdziesiąty siódmy rok. No już niestety nie ma stacyjki, ale to nie szkodzi. Może uda mi się go kupić. Odkupić. Zobaczymy. Polonez jeden pięć L. Ja nie wiem, czy się cieszę. Ja już mam zaraz prawie płakać. Proszę mi pomóc. Kupię Poloneza. Tak się prezentuje. Chce, chce ktoś kupić ode mnie? Nie mam gdzie tego trzymać. Ręka mi się <laughs> trzęsie z telefonem. Drzwi jak to nie ma w tym samochodzie. Pomocy. Dawać namiary na lekarza. Opinii potrzebuję.